Jestem blackduck, lecimy z kolejnym odcinkiem z War Thundera. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę i subika, gdyż ciśniemy po 500 sub, aby zdobyć partnerstwo od naszego kochanego ślimaczka. Jeśli film wam się spodoba, oczywiście. Nie musicie, ale bardzo byłoby mi miło. Wbijajcie także na Discordzika, link znajdziecie w opisie oraz jeżeli sami nie macie War Thunder, link do pobrania też znajdziecie w opisie. Wbijajcie także do dywizjonu R103. Jak macie jakieś pytania, problemy, cokolwiek, piszcie. A my lecimy. Dobra, prosty pomysł, objeżdżanie.
Wrogowie przejęli strefę.
Nie. Dobra, przejdźmy przez górkę, żeby nie być wychyleni. Ale nic nie widzę. Pewnie za tamtą górką ktoś się chowa. Dobra. Może troszeczkę podflankujemy. Zobaczymy, czy się uda. Mam nadzieję, że tak.
Танк, 3 часа. Дистанция 700 метров.
No jak? A, kolega nie żyjesz. Dobra, nieważne.
Uwaga! Na wskazaną strefę!
Dlatego.
Артиллерия! Координаты Е3. Уничтожить!
Naprawa.
Wrogowie przejęli
Coś nam zabiła? Coś szczególnego? Nie. Transmisja.
Uwaga! Na wskazaną
Transmisja i silnik. I radiator. Nie. Pierwszy samolot. Przeżyłem! Gdzie było... Gdzie jest... Nie wiem gdzie są, nie wiem gdzie są. Nie no, atakuje mnie kolega, zostaw mnie! Nie no, bratek dalej lata. Nie wiem, szczerze, troszeczkę się mnie to wkurzyło strasznie, mi się troszeczkę odechciało grać. Przez tego kolegę w samolociku. Mi się trochę grać odechciało. Aj, bardzo niemiło. On leci na mnie, zostaw mnie w spokoju. Gdzie gościa tam? Na górce czy to krzak? A krzak, to? Chyba krzak. No może być całkiem dobra pozycja. Jeżeli ją wykorzystam.
Танк, 3 часа. Дистанция
No było w celu. Krzyżu.
Uwaga na wskazany kwadrat!
1000? No, nie wiem, tam jest
Wrogowie przejęli strefę.
więcej niż 800, spróbujemy jeszcze raz. Trafienie! Jej! Ale fajnie. Dobra. Nie stać na nic więcej, bierzemy AA. O, kolega już na mnie leci, ja właśnie mam przeładowanie, świetnie. Ty! E! Ty, bo my tutaj mamy kolegę.
Повреждения! Наводчик контужен!
Co on tutaj robi? A, dobra, to był drugi. Fajnie, świetny meczyk. Po przerwie. O, co ciekawe, my coś zniszczyliśmy? Ja przepraszam. Nie kojarzę. No ale dobra, wezmę. A, świetny meczyk po przerwie. No nikogo nie ma. Jeszcze tylko brakuje, żeby nuke zaraz zleciał, ale raczej nie. Nikt nie ma jakiegoś takiego wybitnego skora, żeby mieć nuka. No, bro. Elna. No ja w sumie wiem, że pod sporym kątem całkiem. Obracaj się, żeby nie być bokiem. Fajnie. Zostaw mnie. Nie, nie, nie rób spam kampienia. Proszę cię, człowieku. Nie trafię cię. Jeszcze cały w krzakach jesteś.
Nie, jesteśmy robieni. No i po meczu. Paskudny mecz. Paskudny mecz po przerwie. Oczywiście uptier. A, skrzyneczkę jakąś dostaliśmy. No i do kolejnego.